Cześć, tu Ewa z Pachnie i Chrupie. Od jakiegoś czasu testuję wyciskarki wolnoobrotowe, ponieważ to jest ten jeden element, którego brakuje w Thermomixie. W Thermomixie oczywiście zrobimy smoothie, zmielimy owoce i warzywa, e, natomiast sam sok musimy wycisnąć już sami, co nie jest e, wygodne. E, jeżeli chodzi o wyciskarki wolnoobrotowe, na rynku jest ich dużo rodzajów. Mamy pionowe i poziome, e, jedno- i dwuślimakowe. E, Ja dziś pokażę Hurom One Stop, który z jednej strony jest taki najbardziej wygodny, najbardziej kompaktowy e, i dzięki nowemu pojemnikowi z największym otworem, e, praktycznie jednym z największych, jaki jest dostępne na rynku, e, będziemy mogli robić, czy w zasadzie sok będzie mógł się robić sam. Hurom łatwo się montuje. Pokażę. Zaczynamy od głównego pojemnika. Do środka umieszczamy sitko. Hurom One Stop ma dwa rodzaje sitek, z cieńszym i z grubszym, z grubszymi oczkami. Jeden jest do soków, drugi jest do smoothie. My zaczniemy od tego, od soków. Do środka umieszczamy ślimaka. Tu mamy jednego ślimaka. Dwuślimakowe są może szybsze, robią więcej soku, natomiast są też dużo droższe, co w ostatecznym rozrachunku trochę gorzej wychodzi. E, więc umieszczamy sobie ślimaka. E, I Hurom tak naprawdę ma e, dwie końcówki do tworzenia soku, czyli tą, o której mówiłam, z najszerszym e, otworem wejściowym i taką klasyczną, ale pokażemy dzisiaj e, tę fajniejszą. E, musimy ją umieścić tak, żeby ten trójkącik pokrył się z zamkniętą kłódką. Hurom jest zbudowany w ten sposób, że jeżeli coś jest źle skręcone, on się nie włączy. I Hurom dodatkowy plus tego modelu jest to, że ma zewnętrzny pojemnik na pulpę. Jeżeli będziecie kupować bądź szukać jakichś innych wyciskarek, sprawdźcie, żeby ten pojemnik był na zewnątrz i żeby cała pulpa się do niego dostawała sama, ponieważ w wielu wyciskarkach jest on wbudowany, wbudowany jest wewnątrz i przy czyszczeniu musimy rozkręcić pół wyciskarki, żeby się do tego dostać. Tak jak mówiłam, pojemnik ma szeroki otwór, ma dwanaście centymetrów, więc możemy wrzucać większe kawałki, nie musimy tak drobno ich wszystkich ciąć. Ten pojemnik ma też takie dodatkowe ostrze S-Blade, które dodatkowo sieka i kręci te kawałki. Dzięki temu możemy sobie powrzucać owoce i warzywa.
Włączyć i czekać, aż się zrobi. E, dorzucę e, jarmuż. E, wyciskarki tym się różnią od sokowirówek, że umożliwiają e, robienie soków e, z liści. Jarmuż e, czy szpinak albo natka pietruszki. I dorzucamy sobie jeszcze jakieś jabłuszko. E, wyciskarka też, mm, co prawda producent zaleca obieranie owoców, natomiast tak naprawdę nie ma takiej potrzeby. Wszystko się odciska i skórka ląduje w pojemniku na pulpie. Zamykamy. Podkładamy pojemnik, natomiast ten kranik jest zabezpieczony otwarciem, które zabezpiecza przed wylewaniem się soku na zewnątrz. I włączamy. Wyłączamy. Otwieramy kranik, musimy zabezpieczyć, żeby się sok nie rozlał. Kranik jest pod lekkim kątem, więc cały sok do niego spływa. Możemy zawsze włączyć obroty wsteczne i wtedy resztki soku wydostaną się na zewnątrz. Proszę soczek dla pana kamerzysty. Hurom One Stop posiada tak zwaną funkcję czyszczenia obiegu. Jest to naprawdę fajna opcja, ponieważ tak naprawdę wyciskarka czyści się sama. Wystarczy, że wlejemy wody, żeby zapełnić ten pojemnik na dole. Uważamy, żeby nie przelać, bo się wtedy wylewa. Włączamy wyciskarkę. Otwieramy kranik i w zasadzie pierwsze mycie za nami. Po wyjęciu wszystkich elementów możemy zobaczyć, że góra jest praktycznie czysta, jedynie ją przymyjemy. Tu mamy część do wyjęcia i przemycia.
Sitko jest praktycznie też wyczyszczone podczas mycia. I tu pojemnik czyścimy. Więc w porównaniu z innymi wyciskarkami, sokowirówkami, które tak naprawdę trzeba bardzo długo myć, tu robimy wszystko od ręki. Mamy tu jeszcze taki element, który pomaga nam wydobyć resztki pulpy owocowej z tego przejścia. Pokażę Wam jeszcze tę drugą końcówkę, tę bardziej standardową. Zakłada się ją podobnie jak pojemnik. Mamy też wspomagacz. I ponownie zatrzymujemy. Uważamy, żeby nie rozprysło się wszędzie. Możemy też użyć obrotów wstecznych. I ponownie nalewamy i czyścimy. W sieci często nazwa sokowirówka i wyciskarka wolnoobrotowa stosowane są zamiennie, natomiast to są dwa różne urządzenia. O pierwszej różnicy między nimi wspomniałam już wcześniej. Sokowirówka nie jest w stanie zrobić soku z liści, takich jak szpinak czy jarmuż. Drugą różnicą jest to, że wyciskarkę wolnoobrotową dużo łatwiej się myje, ponieważ, tak jak było widać, ma ona tylko to sitko i ślimaka do wyczyszczenia, natomiast w sokowirówce mamy takie coś na wzór tarki, mamy takie otwory z ostrzami, które trzeba dokładnie wyczyścić. Inaczej też wygląda rodzaj płynu, który otrzymujemy z sokowirówki. Z sokowirówki jest to taki płyn bardziej klarowny, mniej gęsty, natomiast plusem tego płynu jest to, że młodsze dzieci wolą taki płyn. Z wyciskarki wolnoobrotowej jest to taki gęsty sok z drobinkami owoców i warzyw. Sokowirówka na pewno pracuje dużo szybciej.
Ona pracuje tnąc najpierw owoce i warzywa, dopiero potem wyciska z nich sok. Natomiast wyciskarka wolnoobrotowa wyciska te owoce i przez sitko przechodzi sok do pojemnika. Natomiast takie rozwiązanie sprawia, że te owoce i warzywa zachowują więcej wartości odżywczych, między innymi enzymów i błonnika. Jeżeli zdecydujecie się na wyciskarkę wolnoobrotową Hurom One Stop, w opisie filmiku znajdziecie kod rabatowy, który pozwoli Wam do piątego maja kupić ją nieco taniej. Dzięki!